Stoi na stacji lokomotywa ciężka niemiecka i spod niej spływa nie, to nie oliwa, a za nią ze czterdzieści wagonów. A w każdym wagonie czołg albo spluwa, w pierwszym wagonie trójka parszywa, Francuz, Niemiec i angielska ryba. Siedzą i ćpają, bawią się błogo. Żadne dyskusje tu nie pomogą. Francuz, co z chłopem w swym łóżku bywa. Angol balangi robił w czasie kowida. Jak również Friedrich z Berlina, miłośnik swastyk i dziadka Stalina. Na szarym końcu, w ostatnim wagonie, gdzie krowy stoją w jednym zagonie, niemiecki pastuch i sługus mały, co Niemcom dupy podciera starym. Kundel z Warszawy, gnida i menda, co Polskę i naród już dawno sprzedał. Jedzie ten jełop, niemiecka przybłęda, by zrobić nam wojnę, to jego agenda. Na co więc czekasz, Polaku drogi, kopnij rudego, kijem go pogoń, bo wkrótce naprawdę będziesz ubogi.